I kolejne pytanko. A może jednak by dało radę stworzyć jakieś choć malutkie warunki do odchowania Rio Nanaj lub M C, czyli Manukapuru? Słuchajcie, no malutkie to są. Malutkie szanse są jak najbardziej, słuchajcie, dlatego ja zakładam sobie te klatki i mówię, może się tam trzy sztuki odchowają, a może nie. Ale na pewno nie będę robił czegoś takiego jak w zeszłym roku, gdzie odchowałem tą ikrę, odkarmiłem te, te, te larwy, te maluszki odchowałem, potem yy, przez trzy miesiące w dwóch akwariach praktycznie rzecz biorąc trzymałem i tam wzrastały te, te, te maluchy. Czegoś takiego na pewno nie zrobię. To, co zrobiłem w zeszłym roku, mi pokazało, że po pierwsze nie mam warunków na to, żeby odchowywać te maluchy, a po drugie nie mam też tyle czasu, żeby, żeby się nimi po prostu zajmować. To naprawdę, słuchajcie, ja wam powiem tak, ja byłem u Wiesława w domu, Wiesława Smurzyńskiego, który rozmnaża dla was swoje skalarki. Ja widziałem, jak on mieszka. Słuchajcie, tam po prostu jest jedno wielkie akwarium, gdzie są, drugie wielkie akwarium, gdzie się rozmnażają i kolejne dwa wielkie akwaria, gdzie są odchowywane maluchy. I takie trzeba mieć, słuchajcie, warunki, żeby odchowywać skalary, tak? Byłem też na hodowli, widziałem, jak to się tam robi. No, trzeba mieć naprawdę takie akwarium trzysta czterysta litrów, żeby odchować sto maluchów skalarów. Żeby im nie zepsuć, że tak powiem, startu w życie, żeby ich nie skrzywdzić tym, że, że będą miały ciasno i przez to nie urosną. U mnie nie ma takich warunków. Ja naprawdę dwieście czterdzieści na to poświęciłem wówczas. Teraz nie chcę na to ją poświęcać. No zobaczymy jeszcze, jak będzie z tym Manukapuru. Jeżeli one tam od-, odpilnują tą ikrę i odchowają, no to wtedy będę się zastanawiał nad tym. Ale na pewno nie będzie tak, że ja celowo je odłożę, bo naprawdę ja mam małe mieszkanie, ono nie jest z gumy, więc i tak mam dwa potężne akwaria, które zajmują w zasadzie połowę tego pokoju. I, i wierzcie mi, że to już wystarczy, żeby wyjątkowo wnerwiać moją żonę. Ja nie mieszkam sam, słuchajcie, no nie ma takiej możliwości, żeby, żeby odchować. A teraz zobaczcie, przepięknie sytuacja, akurat dwie najlepsze pary. <laughs> Jedna pilnuje ikry i drugie Manukapuru tu przypłynęło. Jakby wiedzieli, że o nich rozmawiamy. I kolejne pytanko. Dlaczego twoje zbrojniki wyglądają na filmach na takie duże? Na przykład samiec zbrojnika po trzynaście centymetrów. Samce zbrojnika po trzynaście centymetrów. A sam mam akwarium i samca dwanaście centymetrów i wygląda jak młody, patrząc na twoje filmy. A po pierwsze znajdźmy sobie głównego samca, jeżeli się nam gdzieś nie chowa. No tak, nie ma go w grocie. I ciężko stwierdzić, gdzie jest. Hmm.
Ale tu na przykład w krzaczkach, nie wiem czy będzie widać, bo trochę w cieniu, jest samica. Jedna z dwóch największych samic, jakie mam. I te samice mają, słuchajcie, po dwanaście centymetrów. O, tam jest młody samiec, który ma już też około trzynastu centymetrów. Tu jest kolejny młody samiec, też około dwunastu centymetrów. Natomiast mój największy samiec, główny, ma centymetrów siedemnaście. Być może dlatego wygląda na takiego wielkiego. Fajne było yy, pokazane na, na, na tym filmie, gdzie Wam tam puściłem muzyczkę i pokazałem moje rybki z akwarium, jak właśnie yy, ta rybka, czyli, czyli ta dwieście trzydzieści sześć wpłynęła pod ogon yy, tamtego samca i wówczas można było zobaczyć, jaka jest skala wielkości, jaka jest różnica wielkości, tak, między nimi. Naprawdę coś niesamowitego, bo ta rybka ma jakieś cztery centymetry, a tamto to było bydle. No a dlaczego wyglądają na duże? Słuchajcie, pamiętajcie o jednym, że jeżeli oglądacie jakikolwiek film, zdjęcie, jakieś nagranie, no to zawsze ważna jest skala, do której można to porównać, tak? No dlatego wygląda tu na większe, tam na mniejsze. No, chociaż u mnie to powinno wyglądać na małe, bo ja mam duże akwarium, ale znowu jak zrobię dobre, dobrze przybliżenie, a nie jest sam pokazane, to wygląda na bydle, tak? No ale jakby już był pokazany, nie wiem, z jakąś inną większą rybą, no to wcale taki duży by nie był. No aczkolwiek na e, zbrojnika pospolitego siedemnaście centymetrów to jest naprawdę bydle. To jest, to jest naprawdę bardzo duża ryba. Ale to wynika też z tego, że ma bardzo dobre e, warunki, tak? Mamy bardzo duże akwarium. No może nie bardzo duże, ale duże, więc ona może duża urosnąć. No jeżeli ktoś ma akwarium, nie wiem, sto czy dwieście litrów, no to dwanaście czy trzynaście centymetrów dla takiego zbrojnika to już będzie też dużo. Im większe te akwarium macie, tym większe urosną Wam ryby. I kolejne pytanko. Ile płacisz za prąd miesięcznie za akwarium? Eee, pytanie takie jest. Prawda jest taka, że dokładnie sam nie wiem. Pamiętacie, robiłem pomiar jakiś, nie wiem, rok temu czy dwa lata temu i ja pamiętam Że mi wyszło około dwieście kilowatów, to chyba bodajże sto dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Chyba tak jakoś było za zużycia energii miesięcznej. Więc jeżeli ktoś ma rachunek za prąd, to niech sobie przemnoży przez obecną stawkę, ile to będzie. No dwieście kilowatogodzin razy stawka i wyjdzie Wam, ile ja płacę za prąd. Z tym chyba, że tam pamiętam, że było liczone chyba tylko to jedno akwarium, wtedy jeszcze nie była liczona dwieście czterdzieści, więc no, należałoby dodać jeszcze dwieście czterdzieści. No ale myślę, że tak około dwieście złotych miesięcznie to spokojnie zużywa to akwarium, czyli praktycznie tyle, co reszta domu razem wzięta. I kolejne pytanko, poniekąd już w tym filmie padło. Zawsze podziwiam Twoją filtrację i jest pytanie, czy tam tylko filtrację napędza Aquael Ultramax, czy jeszcze jakaś pompa u Ciebie się znajduje? No to drugi raz to samo pytanie. Tak jest, druga pompa, yy, która napędza mi na rurowca. I kolejne pytanko. Witam, będzie chów Altuma? No, ja cały czas chowam Altumy. Są tutaj dwie sztuki. Nie, słuchajcie, no, ja nie mam zamiaru rozmnażać ryb żadnych. One się jak chcą, to się same rozmnażają. Ja celowo nie planuję żadnego rozmnażania ryb, do żadnego rozmnażania nie doprowadzam. To, że one się rozmnażają, to jest tylko i wyłącznie e, ich preferencja i czy one to zrobią, czy nie, to, to tego to ja nie wiem. A poza tym to mnie się zdaje, że to są dwa samce bardziej niż para. I te tańce, które tutaj są, to raczej nie są tańce godowe, tylko raczej są to takie, wiecie, potyczki między y, samcami. Oj, doszliśmy teraz kolejne pytanko. Doszliśmy do pytania, które spowodowało to, że nakręciłem film całkowicie osobny. Czym się różni Altum od Skalara? Tak. Yy, no ma co się za dużo wypowiadać, skoro nakręciłem na to cały, cały film. Tu jest Altum, tu jest Skalar. Widzicie, tak wygląda Skalar Rionana i tak wygląda Altum Orinoco. No, różnica jest taka, że widać od razu, tak? Nie no, przede wszystkim, słuchajcie, jest różnica w budowie ciała. Altumy są sporo większe od skalarów. Mają troszeczkę inaczej ułożony pysk oraz tutaj przy odbycie też się nieco różni. Altum mają takie fajne wcięcie, a skalarki raczej są takie bardziej okrągłe. No, a przede wszystkim podstawowa różnica jest taka, że jest to zupełnie osobny gatunek ryby. Tak, rodzaj Pterophyllum I potem mamy Pterophyllum altum i Pterophyllum scalare, no i jeszcze Pterophyllum leopoldi. Także jest to całkowicie osobny gatunek. Ktoś tak uznał, ktoś z mądrych ludzi zajmujących się właśnie rybami. Ja to tylko przekazuję tą wiedzę. Różnice z wyglądu no, są może nieznaczne, ale to tak samo, słuchajcie, jak przy apistogramie. Rodzaj apistograma i gatunki potem mamy już chyba ze sto, tak? Mamy tu o na przykład kakadu, gdzieś tam jest Borelli i Black Shin, które z tym nie występują i one też praktycznie są identyczne. Jeżeli spojrzymy na samiczkę taką o tutaj i, i na samiczkę z, nie wiem, z Borelli, to praktycznie jest ta sama ryba. Z tego Black Shin można byłoby się pomylić, tak? Jedynie różnią się tam kolorystycznie samce. Aczkolwiek pewnie jest też mnóstwo gatunków, które naprawdę trzeba się dobrze przyjrzeć, żeby je od siebie odróżnić, ale ktoś się przyjrzał, odróżnił i stwierdził, że to jest inny gatunek. Więc Altum i Skalar różni się tym, że to jest inny gatunek. I kolejne pytanko. Mam pytanie, czy zrobił Pan znowu film w sklepie zoologicznym Catfish z pytaniami od widzów? Pozdrawiam. Słuchajcie, jak najbardziej, jeżeli chcecie i właścicielka będzie chętna, mogę zrobić film z pytaniami od widzów, tylko musicie je zadać. Więc jeżeli ktoś ma takie pytanie do Basi z Catfisha, to napiszcie pytanie do Catfish i zadajcie te pytanie. Jak się ich uzbiera, nie wiem, no co najmniej ze dwadzieścia, no bo nie będę z dwoma pytaniami jechał, no to wówczas przejadę się do sklepu i być może nagramy tam jakiś materiał. Zachęcam do zadawania pytań. Zobaczymy. I kolejne pytanie, tym razem seria pytań, słuchajcie, do filmu o te altumy, co tam pokazałem. Jak będzie altum po niemiecku? Ja już na to pytanie odpowiedziałem. Altum po niemiecku to jest Panzerkampfwagen Volkswagen Pterophyllum Altum. Tak, i pytanie do filmu, <laughs> yy, czym się różni altum od skalara? Pod względem systematyki i nazewnictwa pełna zgoda, ale skalar to skalar, ok. Tak jak wszystkie buty sportowe w Polsce, to tu pada nazwa, nie będę reklamował. No to się tak czasami zgadza. Ale, ale, to jak już poruszyliśmy systematykę, to dlaczego w tym akwarium nie ma pan Pterophyllum Leopoldi? No kurczę, dlaczego nie mam? Hmm, bardzo dobre pytanie.
Mamy Pterophyllum Altum, mamy Pterophyllum Scalare w kilku wersjach, były zresztą. A dlaczego nie ma Leopoldi? Hmm. Może dlatego, że nigdy nie spotkałem jeszcze Leopoldi? Nie natrafiłem na nie nigdzie w mojej okolicy. Jakoś tak żeśmy się omijali przez całe swoje życie i dlatego nigdy na nie nie trafiłem. Naprawdę. Nawet nie wiem, gdzie, gdzie można byłoby je szukać. Więc może dlatego nie ma. Może jak kiedyś natrafię na Leopoldi jakieś przepiękne, fajne sztuki od jakiegoś zaufanego hodowcy, to może kiedyś się tutaj znajdą, ale na razie to po prostu no nie mam, bo jeszcze ich nie spotkałem. I pytanko, czy skala Rionanaj i Manukapuru to ryby występujące naturalnie, czy to ryby hodowlane? Słuchajcie, to są przedstawiciele dzikich form, jakie możemy spotkać w naturze. Nie są to formy hodowlane, aczkolwiek no teraz to już są, bo to już są wyhodowane, ale to są oryginalne formy, które możecie spotkać również z odłowów. No te są wyhodowane, że tak powiem, przez hodowców, ale są to formy dzikie. Dokładnie takie same możecie znaleźć w dzikich wodach Amazonii. I kolejne pytanko. Cześć, jakie roślinki pływające dają w Twoich akwariach cień? A może są też inne, niekoniecznie pływające? Robisz wspaniałą robotę, pozdrawiam. No tak, w siedemsetce, słuchajcie, za cień odpowiada przede wszystkim hydrokleja, która, jak widzicie, tam płoży się po całej praktycznie powierzchni, oraz lotos. W tym wypadku akurat lotos tygrysi czerwony. O, tu mamy jeszcze kryptokorynę karbowaną, tą taką dużą. No i generalnie to jeżeli chodzi o siedemsetkę, to, to tyle. No na pewno głównym tutaj zacieniaczem jest zaplanowana hydrokleja, która to ma takie fajne, widzicie, o długie pałąki, gdzie tak fajnie się roślinki, znaczy te rybki mogą między nimi sobie pływać. No i liście na powierzchni, które, które właśnie ten cień mają stwarzać, tak żeby rybki czuły się dobrze, bo ryby takie jak skalary, zresztą większość gatunków ryb, lubi być pod czymś tak, żeby nie dostać na przykład, nie wiem, taką czaplą z góry. A tak to przynajmniej zawsze są chronione, bo się chowają. No to są zazwyczaj małe ryby, jeżeli chodzi o ogół gatunków występujących w naturze, więc one raczej muszą się chować. No i zazwyczaj służą do tego im różne roślinki. Także tutaj mamy hydrokleję i lotos. Przeniesiemy się do dwieście czterdzieści, bo pytanie było w Twoich akwariach. Jesteśmy przed dwieście czterdziestką. No i pytanie o roślinki, które tutaj pływają. Słuchajcie, to przede wszystkim jest pistia. Tak, to jest roślina pływająca już tym razem, yy, która pływa i ma piękne liście na powierzchni, yy, a pod spodem widzimy takie same fajne korzenie. Ale to nie wszystko, bo na przykład tutaj mikrozorium robi za zaciemnienie.
Też. To, to akwarium ma mieć taki pół, półmrok, taki klimat, yy, właśnie półmroczny, takie korzenie z zarośniętym górą, więc tutaj wszystkie roślinki jakie są, są posadzone, zobaczcie, na górze, praktycznie rzecz biorąc tutaj są gołe. Nieco są takie piękne konary na środku, które gdzie są całkowicie prawie że bez roślin. No i licząc tego boku, gdzie tam Bolbitis ma maskować takie połączenie, które nie jest zbyt fajne, więc no po prostu jest zaklejone. No i tą jedną biedną żabieniczkę. A tak to mamy, słuchajcie, pistię. No i tutaj są mikrozoria i Bolbitis. Od góry wygląda to tak. Pistia się pięknie rozrasta. Tu jest mikrozorium, które wychodzi z siebie i z akwarium. A i tam też mamy pistię. I kolejne pytanko. W jaki sposób uzdatnia Pan wodę po podmianie w swoich akwarium? Na rynku są różne preparaty, które neutralizują chlor, chloraminę oraz metale ciężkie. Może i są, słuchajcie, nigdy w życiu żadnych nie używałem. Nigdy nie dawałem nic do wody, żeby ją uzdatnić. Ja wodę odstawiam. W zależności od tego, kiedy mam czas nalać, to albo na dwa, albo na trzy dni, a już na pewno na co najmniej jeden dzień. To jest, to jest już u mnie mus. Robię tak, odkąd się zajmuję akwarystyką. O, słuchajcie, przerwiemy na chwilę. Zobaczcie, to jest mój główny samiec. Właśnie sobie wyszedł. Tak, on ma, słuchajcie, siedemnaście centymetrów. Zobaczcie, jest większy niż, niż ten. No tak, teraz będą się skalary wpływać. No, zobaczcie, jakie to jest bydle. Niesamowite. Największa ryba, jaką mam. No i największy zbrojnik, jaki do tej pory mi się udało hodować. A to jest zbrojnik, który się urodził chyba w tym akwarium, więc on ma zaledwie cztery lata. E, więc słuchajcie, jeszcze sporo życia przed nim, więc myślę, że te dwadzieścia pięć centymetrów może sobie osiągnąć kiedyś. Jak na zbrojnika pospolitego, naprawdę to będzie coś niesamowitego. No dobra, wracamy do tematu uzdatniania wody. Nigdy niczym nie uzdatniałem, słuchajcie, ja odstawiam wodę na te dwa trzy dni. W tym czasie chlor powinien wyparować, chociaż większość ludzi twierdzi, że już nie ma chloru w wodzie, że jest woda ozonowana. No, może i jest, ale ja tam bym nie wierzył w to, co piszą i gadają. Natomiast z praktyki wiem, bo czasami współpracuję z różnymi ludźmi, którzy się zajmują serwisem takich wodociągów, że na przykład jak gdzieś jest jakaś awaria albo gdzieś jest coś nie tak, to się wlewa tam potężne bańki chloru, żeby to zdezynfekować. Gdzieś się robi jakieś przyłącze i też trzeba zdezynfekować. Gdzieś coś zawsze trzeba wlać. Więc zazwyczaj ten chlor jednak krąży w tym układzie.
Takie dwa trzy dni on sobie wyparuje. Nigdy nie korzystałem z takich specyfików. Mam możliwość odstawienia tej wody. U mnie zawsze była jakaś beczka, wiadro, którą ta woda sobie odstała. No jak ktoś ma, nie wiem, sześćdziesiąt litrów akwarium, to postawić piętnastolitrowe wiadro, to myślę, że nie jest problem. No tak jak ja tutaj podmieniam w dwóch akwariów prawie, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt litrów wody, no to już może trochę być większy problem. Ale jak ktoś chce, też i znajdzie sobie sposób, żeby to odstawiać. Także no nic nigdy nie wlewałem, nie wypowiem się, jakie preparaty są najlepsze. Moim zdaniem nie ma sensu ich stosować, dlatego ja ich nie stosuję. No jeżeli coś może się zrobić samo, no to po co mamy płacić za to samo? I kolejne pytanko. Dzień dobry. Czy istnieje możliwość skontaktowania się z Panem na priv? Jak mnie znajdziesz, to się skontaktujesz. Nie mam żadnych mediów społecznościowych, jakichś tam, jak się to nazywa, social media. Żadnych takich nie mam, więc tam do mnie nigdzie nie można napisać. Można napisać pod filmem na YouTubie, albo można mnie znaleźć. Jak powiem szczerze, wiele osób nie miało z tym żadnego problemu, znalazło mnie, napisało do mnie albo nawet zadzwoniło, bo nie jest to wielka filozofia mnie znaleźć. Jak ktoś chce, to potrafi, ale jak ktoś nie potrafi znaleźć, no widocznie to, z czym chce się skontaktować, nie jest na tyle ważne. I słuchajcie, kolejne pytanie, tym razem już ostatnie z marca. Jaką masz na co dzień temperaturę w akwarium? Słuchajcie, w tym akwarium siedemset dwadzieścia mam nastawione dwadzieścia sześć stopni, natomiast w dwieście czterdzieści jest to stopni dwadzieścia cztery. Tutaj jest po prostu wyższa temperatura ze względu na altumy, ale zazwyczaj to mam dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni w swoich akwariach i tak mam przez całe życie i do tej pory nie miałem żadnych problemów z tą temperaturą. A w wakacje bywało, że miałem i po trzydzieści trzy stopnie, albo nawet i jeszcze chyba więcej, jak się dobrze nagrzało. No dobra, słuchajcie, to było ostatnie pytanie z marca. Mam nadzieję, że film Was nie zanudził, podzielony na dwie części. No ale dużo pytań, musiałbym chyba, nie wiem, częściej robić, nagrywać. No ale ja nie zawsze mam możliwości, warunki do tego, żeby nagrywać. Zatem zachęcam Was wszystkich do wspierania kanałów, lajkujcie, komentujcie, zadawajcie pytania i przypominam, że jeżeli chcecie zadać pytanie do Basi z Catfisha, to napiszcie pytanie do Catfish Jak się mówię, nazbiera tych pytań ze dwadzieścia, tak żeby było z czego nagrać ten materiał, no to zdam, skontaktuję się z nią. Jak będzie chciała i miała na to czas, no bo pamiętajcie, że to nie zależy ode mnie tylko i wyłącznie, no to się do niej przyjadę i jakiś tam filmik od niej nagramy. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.